Kiedyś zobaczyłem je.
Już je prawie miałem.
Tata mi powiedział, że
Znowu wymyślałem. Nie trafisz na ich ślady.
Nie złapiesz ich, o nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Wentylacja.
Tom Tomku! Tom Tomku!
Już idę.
Simka, Szpula, patrzcie na to, prawda, że śliczne. O, cudowne. Zwyczajna błyskotka, zupełnie bezużyteczna. Słucham? Widzisz, jak pięknie pasuje mi do spinki? Ja tam wolę dużo bardziej przydatne rzeczy. Na przykład spójrz tylko na tę drabinkę.
Jest wspaniała.
A gdzie ty się chcesz po niej wspinać, co? Moje lusterko jest nie dość, że ładne, to i przydatne.
O, niesamowite.
Szpula, ty zachwycasz się dosłownie wszystkim, a ja mam tu coś bardzo fajnego, czego na pewno nie widziałaś.
O, co to takiego?
To mechaniczne super szczypce.
Będą idealne do drapania po pleckach.
<laughs> A patrzcie, co ja mam. Ogromne zdjęcie Wektora. I jeszcze do tego z autografem. Jesteś pewna, że to jego podpis?
Masz zdjęcie najdzielniejszego fiksika na całym świecie?
Tak, i najprzystojniejszego. To na pewno on? No co ty, pokaż jeszcze raz. Rozmarzysz mi. Ktoś cię oszukał. Nie? Tak. Zazdrościsz? Chyba ty. Moje zdjęcie!
O nie! Co to było?
Przeciąg. To wszystko twoja wina, Simka. To nie moja wina, niepotrzebnie tak się przechwalałaś.
Dziewczyny, nie kłóćcie się. Poszukajmy zdjęcia.
Coś okropnego. Zgubiłam zdjęcie podpisane przez najsłynniejszego fiksika w dziejach. Będzie o wiele gorzej, jeśli ludzie znajdą zdjęcie tego fiksika.
Dobrze, gdzie ona może być? <gasps> Chyba wiem, jak go znajdziemy.
Ja też wiem. Nadmuchamy bańkę i zobaczymy, w którą stronę poleci. Pójdziemy za nią i znajdziemy zdjęcie.
Wiecie, dlaczego z wody z mydłem robią się bańki? Na powierzchni każdego płynu tworzy się niewidzialna powłoka, która jest bardzo cienka, ale i bardzo mocna. Jeśli macie ochotę ją zobaczyć, uzupełnijcie szklankę wodą aż do górnej krawędzi. Potem weźcie monetę i ostrożnie wrzućcie ją do wody bokiem. Potem kolejną monetę i kolejną, i kolejną. Zauważycie, że woda się nie wylewa, tylko unosi nad krawędź i tworzy menisk. To dlatego, że cząsteczki do siebie przylegają. Dlaczego? Dzięki zjawisku zwanemu napięciem powierzchniowym. Za sprawą tego zjawiska tworzą się kropelki. Pomaga nam ono też robić mydlane bańki. Kiedy dodajemy mydła do wody, ta powierzchnia jest jeszcze mocniejsza. Ale nadal nie na tyle mocna, żeby nie dało się przebić bańki. <laughs>
Dobrze, gotowe. Wystarczy tylko dmuchnąć.
Spróbujcie razem i...
Obawiam się, że tak się nie uda. Widzicie? Leci!
Udało się!
Wentylacja! Oczywiście! Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? Widzieliście takie dziury zasłonięte kratką w kuchni czy łazience? Nazywamy je wentylacją. Za kratką wentylacyjną jest długa rura zwana szybem. Nieprzyjemne zapachy i stęchłe powietrze są wciągane do wentylacji i wylatują z domu. Jeśli chcecie, żeby brzydkie powietrze szybciej wyleciało z mieszkania, otwórzcie okno i wpuśćcie do środka świeże powietrze. Starajcie się często wietrzyć pomieszczenia. Hej! Widzę je! Utknęło na rogu! Weź je, zanim nam odleci!
Jak je złapiemy?
Żartujesz? Nie pamiętasz, co tu mamy? Finish! Mua! Dziękuję ci, Simka.
Co byśmy zrobiły bez twoich mechanicznych szczypiec?
I twojej cudownej drabinki. Bardzo proszę, to prezent dla ciebie.
Och, dziękuję, to miłe!
A ja podaruję ci to.
Ojej, jaki piękny prezent!
Simka, jesteś tu? Ha, co tam masz, Simka?
Małe lusterko. Ładne jest, nie uważasz?
Wy, dziewczyny. <laughs> Wszystkie takie same. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.